Dziś z górskiego szlaku Joanna, co chciałabyś powiedzieć? Wylazłyśmy na hajka. To jest święto, że ja chodzę, bo chodzić nie lubię. Ona też się dziwi, ale tak ją zatkało tym widokiem, że nic nie mówi. O, ja idę przygotować się do prezentacji tutaj sadzawki do moczenia głowy, a Joanna pokaże widok.
Tak, dokładnie.
O, to sadzawka.
Tak, to jest takie...
Trzeba do niej podejść, ponieważ są tutaj roślinne stala konstrukcje. Jest takie akwarium tutaj. Myślimy, że woda może być pitną, ale ja chyba nie będę próbować. Ale można sobie schłodzić, można schłodzić sobie karczycho.
No na pewno nie ze zbiornika, nie ze zbiornika.
No i tym sposobem jesteśmy w połowie szlaku. Z tym jakże nudnym, monotonnym widoczkiem. Bardzo piękna jest ta dolinka. Joanna wyciągnęła swoją lufę i ciśnie teraz foteczki z analoga. No, a my w sumie jesteśmy teraz na takim hajczku pierwszy raz. No i bardzo tutaj jest przyjemnie. Ja że oczy, bo wali słońce rozproszone oraz za chwilę będzie w ogóle turbo gorąco, a teraz jest podwójne zdjęcie. Tak, także nasza włoska, włoska hikingowa przygoda właśnie się, <laughs> właśnie się e, rozpoczęła, a właściwie trwa już od półtora miesiąca, bo właściwie to już będzie niedługo dwa miesiące. No, to tyle. A tam w dole, na łonie natury, widzimy Joannę, która niczym prawdziwy ranger, a tutaj Joanna Jones, kamufluje się w trawach oraz pachtuje świeżutkie morelle. No i jak zawsze u nas wszystko z widokiem.
Mhm.
Aha, to mi się napełniło. Jak się napełnia, to przepływa tam do drugiego przelewowo. Chyba. Tak, tutejsze szlaki prowadzą też właśnie, jak mówiłam, przez właściwie miejscowości, które nie do końca mają drogę i właściwie są takimi zlepkami e, budynków. Tam Joanna Jones w kadrze. I trochę to wygląda jak takie podchody, bo jak się idzie tymi uliczkami, to na przykład w różnych miejscach wyrysowane są właśnie znaki szlaku. E, I jest to, uważam, bardzo urocze. Tak, i gdy wypełzłyśmy już z budynków, bo tutaj wychodząc z, z miejscowości trzeba wychodzić krętymi ścieżkami długo, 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 um, E, z, tak, z, bud- z między budynków, szlak prowadzi między budynkami. Naszym oczom ukazał się las, zrobiło się gęściej. Jest już bardzo dużo paproteczek, jest stromo, są kamienie i jest naprawdę inna też roślinność. E, oraz zauważyłyśmy, że na takim murku tutaj jaszczurki uprawiają taki mikro mur diving, rzucają się z niego po prostu w dół. <laughs> A tu możecie podpowiedzieć, jeśli wiecie, bo Johna mówi, że to piorun załatwił to drzewko i faktycznie tak wygląda jak... Znaczy nie płonące, ale raczej właśnie strzelone. No i w tle oczywiście cygady.